Europa Zachodnia od kilku lat wyraźnie zwalnia. Gospodarki, które jeszcze niedawno uchodziły za silniki kontynentu, dziś zmagają się z deindustrializacją, kryzysami energetycznymi i politycznym chaosem. Niemcy zamykają fabryki, Francja grzęźnie w długu i protestach, a Wielka Brytania po Brexicie wciąż szuka nowej tożsamości. I właśnie w tym samym czasie, niemal niezauważenie, jedno państwo zaczęło robić coś, czego nikt się po nim nie spodziewał. Tym krajem jest Polska. Dziś przyjrzymy się temu, co niektórzy nazywają polskim cudem gospodarczym. Sprawdzimy, skąd wzięła się gwałtowna ekspansja ekonomiczna, dlaczego Polska buduje jedną z największych armii w Europie i czy Warszawa faktycznie może stać się nowym centrum polityczno-gospodarczym kontynentu, czy to tylko ambitna narracja, która może rozbić się o twardą rzeczywistość. Aby zrozumieć, dlaczego Polska dziś rośnie, trzeba najpierw spojrzeć na tych, którzy tracą tempo. Przez dekady Europa Zachodnia była niekwestionowanym centrum przemysłu, finansów i technologii, a Europa Środkowo-Wschodnia pełniła rolę zaplecza produkcyjnego. Jednak w ostatnich latach ten układ zaczął się chwiać. Niemcy, dawniej przemysłowa potęga, coraz częściej przenoszą produkcję poza kontynent. Francja boryka się z politycznym paraliżem i narastającym zadłużeniem. Wielka Brytania po wyjściu z Unii Europejskiej zmaga się z odpływem kapitału i specjalistów. Podczas gdy Zachód stanął w miejscu, Polska kontynuowała wzrost. Między 1990 a 2020 rokiem tylko jedna duża gospodarka świata rosła szybciej niż Polska i były to Chiny. Co więcej, Polska była jedynym krajem Unii Europejskiej, który nie wpadł w recesję podczas globalnego kryzysu finansowego w 2008 roku. W 2025 roku polska gospodarka przekroczyła symboliczny próg biliona dolarów PKB, co uplasowało kraj wśród około 20 największych gospodarek świata. Jeszcze bardziej wymowne jest to, że według prognoz Polska przegoniła Hiszpanię pod względem PKB per capita liczonego siłą nabywczą, co oznacza, że przeciętny Polak żyje dziś statystycznie lepiej niż przeciętny Hiszpan. To całkowicie burzy dawny obraz Polski jako biednego, peryferyjnego kraju postkomunistycznego. Zmiana ta jest widoczna również gołym okiem. Warszawa, która jeszcze 3 dekady temu była miastem szarym i zaniedbanym, dziś ma nowoczesną panoramę, rozbudowaną infrastrukturę i aspiracje do bycia logistycznym hubem regionu. Polska inwestuje miliardy w drogi, kolej i porty, próbując wykorzystać swoje położenie między wschodem a zachodem. To transformacja, którą niektórzy porównują do drogi, jaką przeszła Korea Południowa, od kraju zniszczonego do zaawansowanej gospodarki w jedno pokolenie. Jednym z kluczowych elementów tej strategii była decyzja o zachowaniu własnej waluty. Podczas gdy kraje południa Europy zostały związane zasadami strefy euro i utraciły możliwość samodzielnego reagowania na kryzysy, Polska zachowała kontrolę nad polityką monetarną. W momentach globalnych wstrząsów złoty osłabiał się na tyle, by wspierać eksport i amortyzować uderzenie w gospodarkę.
To rozwiązanie, które w krótkim terminie bywało krytykowane, w długim okazało się niezwykle skuteczne. Drugim filarem wzrostu okazał się czynnik ludzki. Polacy pracują więcej godzin niż mieszkańcy większości krajów Europy Zachodniej, a etos pracy przez lata był jednym z głównych motorów rozwoju. Co więcej, trend emigracyjny, który przez dwie dekady osłabiał kraj, zaczął się odwracać. Po Brexicie i pogorszeniu sytuacji gospodarczej w Wielkiej Brytanii coraz więcej Polaków wraca do kraju. I nie są to już tylko pracownicy fizyczni, lecz także lekarze, inżynierowie i specjaliści z międzynarodowym doświadczeniem. Po uwzględnieniu kosztów życia, bezpieczeństwa i jakości usług publicznych, życie w Warszawie czy Krakowie coraz częściej wypada lepiej niż w Londynie czy Paryżu. Równolegle Polska rozpoczęła bezprecedensowy program zbrojeń. Podczas gdy wiele państw NATO latami debatowało nad wydatkami na obronność, Polska zdecydowała się przeznaczać na ten cel niemal 5% PKB. Celem jest stworzenie największej armii lądowej w Europie i pełna zdolność do samodzielnej obrony wschodniej flanki. Co istotne, nie chodzi wyłącznie o zakup sprzętu, lecz także o rozwój krajowego przemysłu zbrojeniowego, który ma uniezależnić Polskę od politycznych zatorów i opóźnień w dostawach. Kluczową rolę odegrała również polityka energetyczna. W przeciwieństwie do Niemiec, które przez lata uzależniały się od rosyjskiego gazu, Polska systematycznie budowała alternatywy. Gdy w 2022 roku Rosja zakręciła kurek, skutki dla Polski były znacznie mniej dotkliwe niż dla wielu państw Zachodu. Obecnie kraj realizuje ambitny program energetyki jądrowej, którego celem jest nie tylko niezależność energetyczna, ale także rola regionalnego centrum energetycznego. Warto też zwrócić uwagę na jeszcze jeden element, o którym rzadko mówi się głośno, a który ma ogromne znaczenie dla przyszłości kraju. Polska, w przeciwieństwie do wielu państw Zachodu, wciąż znajduje się w fazie nadrabiania zapóźnień infrastrukturalnych i technologicznych. Paradoksalnie jest to jej przewaga. Podczas gdy Niemcy czy Francja muszą modernizować przestarzałe systemy, drogi i sieci energetyczne, Polska buduje wiele rzeczy od zera, często od razu w nowszym standardzie. To oznacza szybszą adaptację nowych technologii, mniejsze koszty przejścia i większą elastyczność w reagowaniu na globalne zmiany. Ten efekt doganiania sprawia, że wzrost może być przez pewien czas szybszy niż w krajach już w pełni rozwiniętych. Nie bez znaczenia jest też położenie geograficzne. Polska znajduje się na styku głównych szlaków handlowych Europy, co w dobie skracania łańcuchów dostaw i przenoszenia produkcji bliżej rynków zbytu staje się coraz bardziej istotne. Firmy, które wcześniej lokowały fabryki w Azji, dziś szukają stabilnych, relatywnie tanich i bezpiecznych lokalizacji bliżej Unii Europejskiej. Polska idealnie wpisuje się w ten trend jako kraj należący do UE, ale wciąż oferujący niższe koszty niż Zachód. To właśnie dlatego tak wiele zagranicznych inwestycji trafia nie do Berlina czy Paryża, lecz do Wrocławia, Poznania czy Katowic. Największym wyzwaniem pozostaje jednak ucieczka z tzw. pułapki średniego dochodu.
Polska przez lata była montownią zachodnich firm, ale dziś coraz wyraźniej stawia na innowacje. Sektor IT, centra badawczo-rozwojowe i przemysł gier komputerowych stały się jednymi z głównych filarów nowej gospodarki. Co roku kraj opuszczają dziesiątki tysięcy inżynierów, a międzynarodowe koncerny otwierają w Polsce centra, które nie zajmują się już tylko tanim wsparciem, lecz realnymi innowacjami. Wraz z rosnącą siłą gospodarczą wzrosła także pewność siebie polityczna. Coraz więcej państw Europy Środkowo-Wschodniej zaczyna patrzeć na Warszawę jako na naturalnego lidera regionu. Polska buduje własną sieć wpływów, zamiast biernie czekać na decyzje Berlina czy Paryża. Pojawiają się nawet głosy o większej roli globalnej i aspiracjach do bycia jednym z kluczowych graczy na arenie międzynarodowej. Jednak pod tą imponującą fasadą pojawiają się pęknięcia. Wysoki deficyt budżetowy, szybko rosnący dług publiczny i ogromna zależność od niemieckiej gospodarki sprawiają, że polski model wzrostu jest wrażliwy na zewnętrzne wstrząsy. Najpoważniejszym problemem pozostaje jednak demografia. Dzietność na poziomie około 1,1 dziecka na kobietę oznacza, że bez zasadniczych zmian Polska może w przyszłości zmagać się z brakiem rąk do pracy i ogromnym obciążeniem systemu emerytalnego. To dokładnie ten sam problem, który dziś dławi Niemcy i Włochy. Ostatecznie więc pytanie brzmi nie tyle, czy Polska dziś wygrywa, bo dane sugerują, że tak, lecz czy ten model da się utrzymać przez kolejne dekady. Optymiści widzą w Polsce przyszłą potęgę regionu, europejską wersję Korei Południowej. Pesymiści ostrzegają przed demograficzną ścianą i nadmiernym zadłużeniem. Prawda prawdopodobnie leży pośrodku. Jedno jest jednak pewne. Polska jest dziś jedynym krajem w Europie, który naprawdę próbuje zmienić swoją pozycję w globalnym układzie sił. I sam fakt, że coraz częściej zadajemy pytanie, czy Warszawa może kiedyś konkurować z Berlinem, mówi bardzo dużo o tym, jak bardzo zmieniła się Europa w ciągu ostatnich 30 lat. Jeśli interesują Cię takie tematy i chcesz być na bieżąco z ciekawostkami o świecie, zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów.